Nie znam prawie innych języków poza polskim. Polski jako tako znam, a inne to bardzo słabo.
To było pełne humoru, którym towarzyszył śmiech uczestników spotkania z profesorem Jerzym Bralczykiem, mistrz słowa gościu w Limanowej.
Zaledwie tam sklecę parę zdań. Czyli w moim mówieniu są takie elementy.
Najpierw spotkał się z młodzieżą, a później w sali widowiskowej Limanowskiego Domu Kultury opowiadał o swojej życiowej przygodzie z językiem polskim.
Czy polski język jest trudny? Polski język dla mnie jest przyjemny. Jest zabawny miejscami, jak powiedziałem. Jest charakterystyczny. Czy jest trudny? Trudno mi powiedzieć.
Głównym organizatorem wydarzenia był Bank Spółdzielczy w Limanowej, który do współpracy zaprosił Miejską Bibliotekę Publiczną, a spotkanie prowadził prezes banku Marcin Kozdroń, który miał niełatwy orzech do zgryzienia, o czym wspomniał podczas rozmowy nagranej tuż po spotkaniu.
Opinia jest, że nasz język jest językiem...
Nie słyszę, co pan mówi. To jest taka straszna sprawa. Jeżeli państwo coś powiedzieli, to bym usłyszał. Państwo słyszą, co ja mówię. Państwo słyszą, co mówi pan prezes. Ale ja pana prezesa nie słyszę. Pan prezes kiwa głową na to, co ja mówię, ale jestem pewien, że nie wszystko słyszy. Bo tutaj ta...
Zamyśliłem się.
<laughs> Bo tutaj to...
Jak pan się czuł, prowadząc ten wywiad?
Ja nie wiem, czy to można nazwać prowadzeniem. Poddałem się sugestiom pana profesora. No, mistrz słowa.
Takie pytania jak leci.
Naprawdę była to duża trema dla mnie i przeżycie. Wybitny językoznawca, wspaniały człowiek, obdarzony dużym poczuciem humoru, a więc ja mam nadzieję, że wrażenie były tak, jak być powinny wśród publiczności i to będą takie chwile, które pozostaną w pamięci na wiele, wiele lat.
A rozmawiano nie tylko o zawiłościach języka polskiego, które dla profesora Bralczyka aż takimi nie są, o czym może świadczyć swoboda w formułowaniu zdań, które miały nie tylko sens, ale też świadczyły o jego fascynacji, szerokim zainteresowaniu językiem ojczystym.
Niektórzy uważają, że ja jestem sam stand-uperem. Wydaje mi się, że nie przyszedł z łatwością, przyszło nauczenie się polskiego, zwłaszcza w mowie. W piśmie już trochę trudniej było, ale w mowie to się nauczyłem szybko, o ile pamiętam. Pan chyba też.
Tego nie pamiętam.
No właśnie, tak mi się wydaje. No właśnie dlatego, że nie pamiętamy, no to świadczy to o tym, że szybko się nauczyliśmy.
Publiczność reagowała znakomicie, ponieważ zadawano pytania odnoszące się do współczesności, do problemów, które pojawiają się w języku na bieżąco.
Wydaje nam się czasami jednak,
Tak, tak, język, widzimy, to jest taki instrument, którym się każdy z nas posługuje. Czasami lepiej, czasami gorzej. I chodzi nie tylko o mówienie, ale tak jak pan profesor powiedział, o słuchanie, ale też mówienie Tak, aby druga osoba mogła zrozumieć tą wypowiedź i wyciągnąć właściwe wnioski. I myślę, że to jest ważne przesłanie, które dzisiaj padło z ust pana profesora, żeby mówić ze zrozumieniem i słuchać, starając się zrozumieć. To było bardzo ważne.
Dobrze, mam takie pytanie.
Nie zabrakło pytań od uczestników, którzy chcieli poznać opinię wybitnego językoznawcy, aby móc zweryfikować również swoje zdanie na zadane przez siebie pytania.
Mam trzy odpowiedzi uniwersalne, które zawsze się, mogą się sprawdzić. Jedna z nich może się sprawdzić. Pierwsza odpowiedź na pytanie, na które odpowiedzi nie znam, jest to świetne pytanie. Znakomite pytanie. Bardzo trafnie pan to ujął rzeczywiście. Tak, to jest istotna sprawa. Powinniśmy się nad tym zastanowić głębiej, to prawda. No tak. No trudna sprawa. Dziękuję bardzo za to pytanie. Bardzo dziękuję. I proszę o następne. Druga odpowiedź brzmi, przepraszam, o co panu chodzi naprawdę? O co naprawdę chodzi? Ja się nie boję trudnych pytań. A trzecia, moja ulubiona odpowiedź, której już udzieliłem nawet publicznie, wczoraj chyba o niej nawet w telewizji mówiłem. Pańskie pytanie jest tak dobre, że nie chciałbym go zepsuć swoją odpowiedzią.
Te były dość poważne, a dotyczyły między innymi używania języka polskiego na co dzień, jego przeobrażeń, a także języka dyplomacji i języka, którym posługuje się sztuczna inteligencja.
Mówienie po polsku. Polacy nazywają tę inteligencję sztuczną, a w polskim języku słowo sztuczny znaczy nieprawdziwy, udawany, nienaturalny, a więc gorszy. I dlatego też możemy się bronić przed tą inteligencją, choćby tym, że nasza jest prawdziwa, a tamta sztuczna. <coughs> Niemniej jednak no, jest to, tak jak mówię, wyzwanie, zwłaszcza dotyczące też etyki, a ponieważ etyka dziennikarska to też nie jest coś, o czym myślimy, że się rozwija i się kształtuje w, że powiedzmy, w dobrą stronę, no to możemy podejrzewać, że tego rodzaju eksperyment może nam pokazać możliwość, nie wiem, robienia reportaży różnych nieprawdziwych. I do tej pory bywały czasami reportaże, które były w jakiś sposób zafałszowane. Trochę się tego obawiam. Co sądzę, to nie jest tak, żebym powiedział, unikajmy tego, bo jeżeli coś pojawia się, nowa technologia, to raczej powinniśmy po pierwsze znajdować to, co w niej jest dobre, a po drugie uczyć się ją opanowywać. Z tym też tak powinno. Będzie trudniej niż w innych przypadkach. Będzie trudniej. Ja nie wiem, jakie jest pan położenie.
Jednocześnie pan profesor też nikogo nie ganił za błędy językowe.
Oprócz mnie.
Ale to jest właśnie cudowna postać pana profesora, który jest niesamowicie ciepłym człowiekiem, potrafi bez pytania udzielać odpowiedzi. Ogromnej sympatii. Tutaj będzie edyta pana Tadeusza.
Edycja pana Tadeusza, jakże miłe.
Na zakończenie spotkania profesor Jerzy Bralczyk odebrał od widzów gromkie brawa, a od organizatorów kwiaty i drobne upominki. Zapewne to nie ostatnia jego wizyta w Limanowej.
I zapraszamy na kolejne w przyszłości.
I za to, że, że ci, którzy zostali, nie wyszli.